Recepcja hotelu Fryderyk, słucham?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja jestem w pokoju numer sto dziesięć. Ja <coughs> mam okr.
Nie mamy takiego pokoju, przykro mi.
A to jaki hotel?
Hotel Fryderyk.
A to pierdolić tego Fryderyka tam. Dobranoc.
No, nie, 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 dobranoc, tak, dobranoc.
Dobranoc.
<laughs> Ale zadyma, gościu. Wkręcam dalej. Nie odpuszczę, nie odpuszczę. To będzie dobre. Pa.
Witamy w hotelu Fryderyk. Proszę wybrać numer wewnętrzny lub poczekać na.
Recepcja hotelu Fryderyk, słucham?
Halo, to znowu ja. No, no co no? No to ja, jednak tu nie ma sto dziesięć. Tylko to jest kurde. Proszę ja ciebie. dwieście piętnaście.
Kurwa, rozłączają się. Jak ona się śmieje. Kurwa, dzwonię jeszcze raz. Dzwonię jeszcze, jak ona zioło jara, kurwa, w tym.
To pani co przed chwilą rozmawiała, bo ja miałem z nią sprawę.
Niestety jej pani nie ma.
Nie ma?
Już skończyła się zmiana tej pani.
A, a gdzie ona poszła?
Została zwolniona.
O, za co?
No bo za, za nie, niekulturalne zachowywanie się.
A bo się śmiała.
Tak.
Ale ona była spoko.
Też tak myślę.
To, dobra. Restauracja dwadzieścia pięć, tak?
Tak.
To weźmiesz mnie, połączysz, proszę ja ciebie.
Oczywiście, że